No dobrze, proszę Państwa, takich jaj to jeszcze u mnie nie było. Nie dość, że zawsze była tylko jedna osoba gościem, a dzisiaj są trzy. Nie dość, że przeważnie był to facet, a dzisiaj są kobiety. Nie dość, że często byli to medaliści olimpijscy, to dziś będą osoby, które na medal igrzysk raczej szans nie mają i go nie zdobyły, ale są to naprawdę niezwykłe dziewczyny. Dziewczyny, które przetrwały nie wiem ile, ale na pewno dużo spotkań z Karolem Strasburgerem, a potem wygrały całą familiadę. Warszawa, skład piłkarki ręczne. Karolina, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kamila, dzień dobry. Natalia, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziewczyny, jak wy żeście przetrwały tyle spotkań z Karolem Strasburgerem, bo to nie jest proste, bo uważany on jest za największego mistrza sucharów w całym kraju.
No, myślę, że nie było to dosyć trudne dla nas, ponieważ Karol od początku nas bardzo polubił. Znaleźliśmy wspólny język, ponieważ on też jest sportowcem. Mieliśmy dużo wspólnych tematów.
A jaki on sport uprawia?
Tenis, pływanie. Amatorsko oczywiście, no w tym wieku to już.
Co mu zostało, nie, w tym wieku?
Tak, ale wiem, że startuje w zawodach dla aktorów, jakichś takich organizowanych przez Telewizję Polską, chyba całkiem dobrze sobie radzi. Bardzo dobrze wygląda poza tym, jest wysportowany, ma fajną sylwetkę, jak na ten wiek. Także nie było ciężko.
Ciągle ten wiek. A jak rozśmieszył was w którymś odcinku, czy raczej mu się to nie udało?
Ja to akurat siedziałam na widowni, dziewczyny tutaj brały udział, ale właśnie ja byłam zawiedziona, bo chyba były tylko dwa suchary na wszystkie odcinki.
Mhm.
Jeden.
Albo jeden nawet.
Jeden był o rybce.
Nie, potem był jeszcze jakiś drugi o mumii, ale tylko dwa, a było odcinków chyba 6.
A, tak, o rosyjskiej mumii. Sześć odcinków.
Jeden był w trakcie, tak nietypowo dosyć.
Tak z cichapęk Karol sobie
Z cicha pęk, tak,
Tak, tak.
zażartował.
dokładnie.
O kuwecie.
Dobra, byłyście w Familiadzie. Pytanie proste, po co? Dlaczego kilka dziewczyn, które godzą uprawianie sportu na dosyć wysokim poziomie z pracą, stwierdziły, że chcą iść do telewizji?
Zamysł był taki, żeby po pierwsze zarobić trochę kasy na to, żeby grać w tym sezonie, ponieważ jest to dosyć kosztowna zabawa w piłkę ręczną plażową. Nikt tego nie dofinansowuje, raczej sponsorzy się nie zdarzają bardzo rzadko. Więc żeby nie wykładać ciągle ze swoich pieniędzy, postanowiłyśmy się zgłosić do Familiady. Poza tym chciałyśmy też pokazać Polsce, co to jest piłka ręczna plażowa, bo bardzo mało osób wie, co to jest, bardzo mało osób...
No tak, wszyscy kojarzą Wentę, wszyscy kojarzą Biglera, wszyscy kojarzą drużynę Rasmussena, ale z piłką ręczną plażową jest trochę już jakby
Tak.
Znaczy piłka ręczna, nawet halowa, jest moim zdaniem bardzo słabo rozreklamowana, bo ja gdziekolwiek, z kimkolwiek nie rozmawiam, kto nie ma styczności ze sportem i mówię, że gram w piłkę ręczną, to po chwili rozmowy jest, to jak tam w tą siatkówkę grasz?
gorzej. Ale Kamila, no mecze piłkarek ręcznych czy piłkarzy na dużych turniejach po
Tak, często ludzie mylą.
Ale to się tak wydaje.
3-4 miliony oglądają, już trochę kojarzą, nie? No ale zrobiłyście reklamę super piłce ręcznej plażowej.
Ale naprawdę to się tak wydaje.
Natomiast chciałam jeszcze dodać, że tak jak piłka ręczna być może faktycznie jest teraz bardziej rozpoznawalna, tak piłka ręczna plażowa absolutnie nie, bo z kolei jak ja mówię,
Nic się nie robi w kierunku tego, żeby to rozpromować. Nie ma żadnej jakiejś takiej promocji zewnętrznej. No, stwierdziliśmy, że jest to fajny moment, żeby o tym poopowiadać. Może jakiś sponsor by się znalazł, może więcej ludzi zacznie chodzić na te turnieje, może więcej drużyn zacznie się też zgłaszać, bo z tym też jest problem, że na każdym turnieju jest praktycznie 5 drużyn i ciągle gramy z tymi samymi osobami.
Tak, wszystkie te same drużyny są.
Turnieje są w całej Polsce organizowane, także tych miast jest naprawdę dużo, żeby Odwiedzić. Można sobie pojeździć, fajna jest atmosfera. W każdym mieście na pewno byłaby możliwość, żeby drużyna się zgłosiła, taka lokalna.
Dobra, do tej piłki ręcznej plażowej wrócimy, ale Familiada, wy się spodziewałyście w ogóle, że macie szansę zajść tak daleko, że to było takie przy piwku, a wystartujmy, wystartujmy, no jasne, że wystartujmy, a potem się okazało, że myślałyście, że nie wiem, jeden odcinek będzie, przegracie i się pożegnacie, czy tak podeszłyście na takiej pełnej jak sportowcy i stwierdziłyście, dobra, wygrywamy to.
Z wiarą, nie?
Ja powiem, że zaczęło się wszystko od maila Karoliny, która to w ogóle wpadła na ten pomysł jako nasza kapitan.
Na trzeźwo?
Tak.
<laughs> No i w tym mailu zaproponowała nam udział w tej familiadzie i każda tak chyba podeszła do tego, no okej, pewnie nas i tak nie wezmą, pewnie i tak się nie dostaniemy, ale spróbujmy. No i jak się dostałyśmy, jak poszłyśmy do tego pierwszego odcinka i jak wygrałyśmy ten pierwszy odcinek, to wtedy tak...
Już się wzięłyśmy na poważnie za to.
Tak, adrenalina skoczyła.
Zaczęłyśmy się spotykać, żeby
Treningi.
Ale właśnie, bo ja chciałem was spytać, wiadomo, że jak, nie wiem, milionerzy czy wielka gra, no to możesz trenować cały czas uzupełniając wiedzę i czytając, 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 ale jak można do diabła trenować pytania w Familiadzie?
potrenować, tak.
Przecież wy nie wiecie, jakie to będą pytania.
Przede wszystkim, no nie wiemy, jakie to są pytania, ale przede wszystkim trenowałyśmy taką szybkość skojarzeń. Wymyślałyśmy nawet same jakieś pytania i po prostu, żeby jak najszybciej podać jakąś taką najbardziej prawdopodobną odpowiedź, żeby nie strzelać takich, <laughs> tak Kamila była naszym Karolem.
Tak, ja byłam Karolem, a dziewczyny udzielały odpowiedzi.
Grałyśmy też tak przez internet jakieś takie ala podobne gry, także żeby po prostu potrenować też kolejność, w jakiej występujemy, żeby się uzupełniać tymi, na przykład umawiałyśmy się, że jak Natalia stoi za mną, to jak ja mam na przykład dwie odpowiedzi, przychodzą mi do głowy na dane pytanie, to zawsze podaję tą mniej tak jakby prawdopodobną, że może Natalia, jak ja nie trafię, to Natalia poda tą bardziej prawdopodobną.
Czyli w Familiadzie jest taktyka.
To jest mnóstwo taktyk.
Oczywiście! Wszyscy nam opowiadali o swoich taktykach, każda drużyna miała inną taktykę.
Już różnych dziewczyny próbowały.
Niektórzy mieli, żeby w ogóle nie odpowiadać na pierwsze trzy pytania, żeby podpuszczać, żeby na grzybku podpuszczać.
Żeby przejmować, że przejąć jest łatwiej ponoć niż
Faki tam pokazywać,
Tak.
odpowiedzieć na wszystkie.
Wszyscy mają tam taktykę, to się tylko tak wydaje, że każdy tam przychodzi.
Niektórzy kciukiem właśnie <laughs> tego grzybka.
Tak, niektórzy tylko kciukiem.
żeby było szybciej, tak?
Tak.
Tak.
Tam pacnąć.
Tak.
Bo,
Niektórzy pokazywali, że klepią, żeby ten drugi już w połowie pytania uderzył, żeby go podpuścić.
Tak, żeby...
No różne są taktyki.
czyli jednak wojna, proszę Państwa, niczym na parkiecie w piłce ręcznej.
Tak.
Zdarzają się śmieszne sytuacje. Ja słyszałem, że w trakcie jednego z waszych programów było pytanie inaczej słowo tak i ktoś uderzył i powiedział nie.
Nie, dokładnie <laughs> tak. Ja myślałam, że na tych trybunach to spadnę, przepraszam, stamtąd.
Tak, jak ja spojrzałam z pulpitu na Kamilę, która leżała na trybunach i myślałam, że nie wytrzymam ze śmiechu.
Ale niestety to ucięli.
Tak, zostało to tak
Zostało zmontowane,
Czyli
zmontowane, że...
że pani...
najśmieszniejszą rzecz w Familiadzie wycięli.
Tak, ale to jest dziwne, bo nie wycięli lamy, która była no takim...
Ale to dawno było, to Lama to była chyba pierwszą gafą.
No ale tego pana, który ostatnio odpowiedział tylko, tak, pan Jacek i zdobył 7 punktów w finale, to no ale nie, ale
Pan Jacek? No ale to nie mogli mu wszystkiego wyciąć.
Dobra, ale to jest na przykład, tak, że przez tę szybkość skojarzeń i przez to, że czas was goni, to któraś z was powiedziała coś takiego i potem, o Jezu, co ja powiedziałem.
wrzucali, powtarzali non stop to.
Nie.
Właśnie u nich aż tak nie było.
Nie, u nas tak nie było.
Chyba uniknęłyśmy blamażu.
Nie było aż takich... Było tylko, pamiętam coś takiego, że było pytania o zakonników, co się kojarzy z zakonem czy zakonnikiem i któraś powiedziała kościół, zakon, potem ta Dorota powiedziała kościół, ale to były takie raczej, no nie było to zdecydowanie.
Tak. Tak. Nie, no i raz, często jest tam w ogóle w tym studiu jest taki problem, że wydaje się, że wszystko słychać, jak się ogląda w telewizji, ale niestety zawodnicy, którzy tam stoją, nic nie słyszą.
To były próby, lepsze, gorsze.
Jeżeli ktoś stoi przy tym grzybku, to na przykład Dorota w ogóle nie słyszała, co ci ludzie mówią i jest tak, że ludzie się śmieją, że ktoś powtórzył coś po kimś, ale po prostu tego w ogóle nie słychać.
Trzy wizażystki były chyba też w pytaniach.
Tak, trzy wizażystki były w jednym pytaniu, a tego po prostu nie słychać, bo tego nagłośnienia nie ma w studiu.
I to w jednej drużynie. Jedna powiedziała wizażysta, druga <laughs> wizażysta i chyba piąta z kolei
I dla odmiany
Tak,
wizażystka.
wizażysta.
tak.
A może się uda.
A wy w ogóle nie byłyście pierwszymi osobami związanymi z piłką ręczną w programie, bo ja na przykład widziałem, że Wisła Płock była, nie?
Nie, była Wisła Płock.
Tak.
Była, chłopaki byli.
Marcin Wichary, tam Syprzak.
Ale to odcinek specjalny jakiś chyba był, nie?
Tak, tak, to był odcinek specjalny. Zaprosili całą Wisłę, znaczy całą Wisłę, no reprezentację drużyny Wisły Płock.
I chyba im tak dobrze nie poszło jak wam.
Nie.
Chyba nie. Oni wygrali w ogóle ten odcinek?
Nie. Nie.
Nie?
Nie. Oni nie wygrali finału, nie doszli do finału.
Wy byłyście na początku, bo teraz rozmawiacie ze mną, jesteście, powiem szczerze, wyluzowane. Myślałem, że będziecie bardziej spięte, ale w tej familiadzie, jak tak patrzyłem pierwszy odcinek, to takie lekkie drżenie rączek było, co?
No dziewczyny były, tak.
No było bardzo, ja to tak się stres, tak mi serce biło. Najgorzej, że ja na to pierwsze pytanie i tak jakby no nie wiesz, co cię czeka i to serce mi tak wali i tak patrzę na tą osobę przede mną, czy jemu też serce wali, na tą klatkę
Łatwiej się zbłaźnić trochę.
Mi to było łatwo, bo ja siedziałam na tych trybunach i czasami też się denerwowałam bardziej niż one, bo nie miałam wpływu na tą grę.
piersiową.
I tak siedziałam, tak, i siedziałam, zaciskałam te kciuki, aż mi po prostu palce bolały i tak miałam odpowiedź jakąś w głowie i tak sobie, Boże, powiedzcie to, powiedzcie to.
Trochę jak kontuzjowany zawodnik, nie?
Ja po prostu i chciałam nawet już jakoś podpowiedzieć, no ale nie można, no to bo wiadomo, no to tam siedziałam cichutko. Ale powiem szczerze, że stres tam też był. A Karolina właśnie była najlepsza, mi się podobała, jak
Natalia,
Tak, jak kowboj.
nastała i tak robiła cały czas, ale to przy wszystkich odcinkach było tak.
Cały czas pompowałam. No. Przy tym grzybku.
Przy tym grzybku, tu ręka i tak.
Tu ręka, tu.
<laughs>
dobrze się nie zamachnęłaś na rywalkę.
No, jak Dorota raz przywaliła w tego grzyba, to aż powtórkę robili.
No aż jej ręka zabolała zaczęła.
W końcu piłkarki ręczne. Był taki moment, Natalia, że uwierzyłyście, że możecie ten program wygrać? Ja rozumiem, że przed finałem no to już szłyście na całość, nie?
Ja wierzyłam od początku w dziewczyny.
Ale nie wiem, w którym taki przełomowy moment?
Wiesz co, ja myślę, że tak naprawdę każde kolejne zwycięstwo dodawało nam wiary we własne siły i pokazywało, że możemy więcej i tak naprawdę, że chcemy więcej, bo dawało nam coraz, tak, obudziło w nas
Taki głód w nas to budziło.
Kopa takiego.
głód i wiedziałyśmy, że da nam to mnóstwo możliwości w sezonie, że będziemy mogły wyjechać na turniej zagraniczny.
No walczyłyście o pieniądze dla siebie, no na to, żeby spełniać jakieś tam marzenia, prawda?
Tak, tak, oczywiście, oczywiście, które było ciężko spełniać w poprzednich sezonach.
A jak taki występ w Familiadzie, no było nie było w kultowym programie Telewizji Polskiej, wpłynął na waszą tak zwaną rozpoznawalność? Nie wiem, były na Facebooku jakieś maile, tak, ja pytam dziewczyn, były jakieś maile typu, że chciałbym się z tobą umówić, bardzo ładnie wyglądasz.
Tak, tak, tak. No tam
Tak.
No, Karolinka miała
raczej bardziej prosto.
Jacyś psychofani?
adoratora.
Jacyś psychofani?
Tak, bardziej prosto z mostu.
Ta Karolina miała jednego.
Czy masz chłopaka albo ile ważysz?
Jak nie, to już masz.
Tak.
Było pytanie, ile ważysz?
Masz chłopaka, jak nie, to już masz. Nie, było pytanie, ile ważysz, ile masz wzrostu. Ktoś, kto w ogóle się nie przedstawił, nic takiego, tylko prosto z mostu.
Może miał jakiś ideał kobiety, chciał zobaczyć, czy pasujesz, nie?
Może miał jakiś fetysz, nie wiem, nie wiem.
Ta Karolina się śmiała, że może rozmiar trumny już jej szykuje.
Tak.
Matko boska, tacy psychofani. A rozochociłyście się na przykład, żeby wystąpić w jakimś następnym show? Są jakieś takie plany?
Tak, dziewczyny chciały się zgłosić do jednego z 10, bo zawsze <laughs>
W 10. <laughs> Żeby zawsze ktoś
Ktoś by
któraś by
wygrał.
wygrał.
wygrała zawsze.
No niestety chyba nie ma już takich programów, które by nam pasowały, żeby wystąpić drużyną, bo jednak moim zdaniem naszą przewagą w Familiadzie było to, że każda z nas jest inna, każda skończyła inne studia, każda ma inne zainteresowania i uzupełniamy się bardzo. Każda z nas po prostu wnosi coś innego do tej drużyny i tak jak poszliśmy do tej Familiady, takim składem, jaki został wybrany, no każda po prostu znała odpowiedzi na inne pytania. Na przykład Baśka powiedziała coś, na co ja bym w ogóle nie wpadła. Dorota też powiedziała Coś, na co na przykład Natalia by nie wpadła, także nie byłyśmy jednakowe. Tak jak przychodzi taka rodzina jakichś tam Kowalskich, wszyscy pracują na magazynie albo gdzieś tam są wszyscy pielęgniarkami, jakimiś lekarzami, no to oni są tacy, moim zdaniem, bardzo podobni do siebie, jeżeli chodzi o wiedzę.
Tak, matematyczne są.
A u nas każda z nas...
Czyli wy to naprawdę dobrze taktycznie rozegrałyście.
Ja.
Jakby to było zaplanowane.
Niechcący, niechcący, ale tak.
Niechcący, tak.
Nie, to nie było niechcący, przepraszam bardzo. Wybierałam skład do tej drużyny naszej familiadowej z przemyśleniem. Zastanowiłam się, kogo wziąć i kogo gdzie postawić.
Rozrysowywała to wszystko, była taka tablica, twarze.
Nie, no po prostu znam dziewczyny i wiem, chciałam, żeby po prostu każda jakoś, no bo na przykład, no dobra, biologa jednego nie mamy, ale mamy dwie prawniczki, tam no powtarzamy się też trochę, ale chciałam wybrać po prostu, żeby każda była inna, żeby każda wnosiła coś nowego i tak zostałyśmy wybrane do tej familiady.
Okej.
I kolejność też była przemyślana.
Tak, kolejność też była przemyślana, jak stoimy. No bo to też ma znaczenie, bo na przykład pierwsze pytanie, no wiadomo, trzecie, czwarte pytanie już jest punktowane za dwa.
Bo?
Tak jakby dwie rzepki. Trzecie pytanie już jest za, ostatnie pytanie jest już za trzy, więc to też jest ważne, bo tak
Mhm.
Coś, to jest najbardziej odporne na stres, to...
naprawdę tak i dwa ostatnie pytania wygrałyśmy, dwa ostatnie odcinki wygrałyśmy tylko tym piątym pytaniem, bo nam słabo szło i Dorota
No nie właśnie, czy widziałeś to, jak Dorota tak przechwyciła ostatnie pytanie dwa razy z rzędu?
tak, i nam wygrała tak naprawdę ten
Bomba.
Dobry finish.
program, bo refleks, no liczy się to wszystko, taka trzeźwość umysłu.
No. Przegrywały, przegrywały dziewczyny przez dwa odcinki na początku, do końca prawie.
No.
A potem ostatnim pytaniem Dorotka Pach, Grzyba wygrywała i wszystkie pytania dziewczyny czyściły.
No.
Ładnie podgoniły wynik.
Tak.
Piłkę ręczną halową znamy wszyscy, piłka ręczna plażowa. Dziewczyny, czemu ten sport? I w paru zdaniach wyjaśnijcie, czym on tak naprawdę się różni. No wiemy na zdrowy chłopski rozum, że na piasku nie bardzo można kozłować piłkę.
Mimo że wszyscy o to pytają.
To ja powiem
Tak.
Jak wy kozłujecie?
Każdy jakby tak chciał, a może jednak jakoś się da.
tak. Ale tam się kozuje, ale tam się kozuje.
No dobra, ale to mówcie, no Kamila.
To może ja powiem, skąd się wzięło, a dziewczyny powiedzą, co...
Daj Kamili powiedzieć, poczekaj.
Ale Kamila nie wie, skąd się wzięło.
Karolinka powie, bo ona jest, jak to ją nazwał Karol Strasburger, pani, jak on to mówił?
Dobrze. Pani prezes.
Nie, Boże, jak on zawsze za każdym odcinku mówił pani Karolina, kapitan, nie, jakoś inaczej.
Kapitan, prezes, nie, kapitan, kierownik i trener.
Nie, inaczej.
No dobra, to ja nie podskakuję, no mów.
Już nie mogę sobie przypomnieć.
Nie, bo chodzi o to tak, ja pojechałam kiedyś na taki turniej plażowej piłki ręcznej chyba w 2006 roku ze swoim chłopakiem tamtejszym i jeszcze wtedy były takie przepisy, że były drużyny mieszane. Chłopaki z dziewczynami w jednej drużynie mogły grać. Więc ja pojechałam sobie tak rekreacyjnie.
Taką piłkę ręczną to bym zagrał.
Tak, i tak jakby tam podłapałam tą zajawkę.
Można szczypnąć, dać klapsa.
Przyjechałam do Warszawy, to były wakacje, przyjechałam wtedy, trenowałyśmy razem na uniwersytecie, przyjechałam sobie do Warszawy z tych wakacji i mówię dziewczyny, kurczę, super zabawa, grajmy w to. No i sobie stworzyłyśmy taką drużynę, pojechałyśmy na pierwszy turniej do Chrzanowa, potem w następnych latach tam,
Jakiś facet zaatakował jedną z waszych koleżanek w Chrzanowie, tak?
tak, z naszą najmniejszą, najdrobniejszą Agatkę została Nie, podbiegł do niej, podniósł ją do góry, rzucił ją na ziemię jak taki <laughs> worek ziemniaków, a potem na nią skoczył.
Co on zrobił? Rzucił się na nią, tak? Ale nie próbował jej zedrzeć ubrania na przykład.
Z radości oczywiście, nie.
Nie, nie, oczywiście to był taki fan wielki, on miał straszny ubaw z tego. Nasza Agatka była trochę przerażona, nie wiedziała, co się dzieje, tak, nie wiedziała, co się dzieje, ale ogólnie wszystko śmiesznie się skończyło,
Że nie połamała się tam.
No bo ja właśnie chciałem zapytać, czy ta piłka ręczna plażowa jest tak samo, wiadomo jak to wygląda w hali, nie?
żona przepraszała.
Są kuksańce, jest trash talking, jest gdzieś tam podszczypywanie się, jest walka. Czy tutaj jest też tak ostro, czy jednak trochę spokojniej?
Nie, właśnie to jest wszystko fair play.
Dużo spokojniej.
Czasami, tak, tam po prostu każde przewinienie Nawet najmniejsze, gdzie nawet niechcący kogoś zaczepisz przy rzucie.
Tak.
Czy są drużyny, które grają ostrzej, tak? Wiadomo, że to tak jak w piłce halowej, na ile sędzia pozwoli.
To zależy od sędziów też.
No ale jednak te nawet niechcący gdzieś tam się zaczepi kogoś przy tym obrocie i no możesz sobie przepraszać już wtedy, ale nie, rzeczywiście to jest takim wykluczeniem, to się taki znak robi, to jest wykluczenie od razu z miejsca i takie dwa wykluczenia nawet przy najmniejsze takie.
O, przepraszam. Czyli nie ma tak, że bierzesz piasek i w oczy komuś ostentacyjnie jedziesz.
<laughs> Nie, nie zdarzało się. Ale rzeczywiście tak, są takie właśnie, że tylko już dwa wykluczenia, już masz czerwoną kartkę, także już masz pozamiatane, także nie opłaca się nawet, że tak powiem.
Mhm. A tam też się inaczej punktuje, bo w normalnej piłce ręcznej nie ma rzutów za dwa, a tutaj są, tak?
Tak, tak. Tutaj są rzuty za dwa w dwóch sytuacjach, właściwie w trzech. Przez normalnego zawodnika po naskoku i okręcaniu się wokół własnej osi 360 stopni w powietrzu lub po tak zwanej wrzutce, czyli podanie, zawodnik łapie w powietrzu piłkę i od razu oddaje rzut.
Powietrze.
I tak zdobyta bramka liczona jest za 2 punkty. Dodatkowo jest nowy zawodnik, który się nazywa wlotkiem i ten zawodnik, rzucając normalnie, zwyczajnie, również punktuje za 2 punkty.
Nie jest bardziej kryty też przez to.
Tylko że on wchodzi za bramkarza i wtedy jest pusta bramka.
Tak, ma inny właśnie znacznik.
Czyli trochę podobnie jak w normalnej piłce ręcznej.
Teraz tak, teraz tak. Tylko
Dobra, a
No i jeszcze karne są za dwa.
I karne są za
jeżeli chodzi o widownię na waszych turniejach, to jest 95% facetów i 5% kobiet, czy to inaczej wygląda?
no, to zależy też od turnieju, bo często jest bardzo mała ta widownia, tak, w małych miastach jest, ludzie przychodzą tak, o, popatrzeć, co się dzieje, jakiś festyn, to przyjdziemy, popatrzymy, ogólnie nie wiedzą za bardzo, co to jest ta plażowa piłka ręczna.
Gdzie się znajduje, nie? Też.
Na takich większych imprezach, jak były organizowane w Gdańsku w zeszłym roku, jako takie wielkie tournée już, no to dużo ludzi, myślę, że tak, często też rodziny i znajomi.
No dużo dzieci też, rodzin takich, które przychodzą coś z braku laku popatrzeć, no trochę tak.
Ale
Nie, ale jest na co patrzeć, proszę Państwa. Ja naprawdę polecam piłkę ręczną plażową, bo dziewczyny są generalnie w bardziej skąpych strojach niż w normalnej piłce ręcznej. W normalnej piłce ręcznej też fajnie wyglądają, ale tutaj jest I'm sexy and I know it. Jest tam fajnie.
no, stroje są takie same jak do siatkówki plażowej.
Opalone, umięśnione.
Fajnie to brzmi, znaczy no nie wszyscy są tacy I'm sexy, <laughs> I know, i tak mi się...
No właśnie. Jest parę takich lasek, co wyglądają, jakby się nawpieprzały bobu z takim brzuchem, tak?
No takie oponki Michelin też się zdarzają, tak, tak.
Tak. No dobra, no ale powiedzmy, że na tych zdjęciach, które widziałem u Karoliny, to 80% było sexy.
No nie no, mi się wydaje, że już tak w styczniu to wszystkie przechodzą na dietę, <laughs> żeby potem te...
Już tak patrzą na zegarek, że...
Tak.
Przygotowania do sezonu nie tylko na boisku, ale również w kuchni.
Bo to jest bardzo motywujące, naprawdę taki strój. Potem, że człowiek musi wyglądać, żeby potem w trakcie gry nie myśleć po prostu o tym, że gdzieś mu tam coś wystaje, tylko skupić się na tej grze.
Żeby dobrze na zdjęciach wyjść.
No, na przykład.
Ale też jest tak trochę mi, mówiłaś, Karolina, off the record, że ta piłka ręczna plażowa są kraje, gdzie jest bardzo popularna, że nawet w Ameryce czy w Brazylii być może ona jest bardziej popularna, no w Ameryce w ogóle nikt nie wie, co to jest piłka ręczna halowa, tak?
Tak, tak, tak.
Ale że jest może nawet bardziej popularna niż właśnie halowa.
W Europie ogólnie jest mało popularna plażowa piłka ręczna, w Polsce to już bardzo mało. W krajach Ameryki tam północno-południowa jest bardzo popularna. Brazylia jest mistrzem świata obecnym.
Wszystkie kraje, które mają tak naprawdę na stałe dostęp do piasku i ciepło, grają w plażową piłkę ręczną. U nas niestety jest to niemożliwe, bo ze względów pogodowych nie mamy, tak,
Ten sezon jest krótki, od maja do lipca, tak?
Tak,
Czy tam do sierpnia?
nie mamy obiektów krytych, piaskowych, gdzie na przykład w Holandii zdarzają się takie hale kryte z piachem, gdzie można trenować wtedy przez cały rok.
infrastruktury nie ma żadnej. Niestety.
No i to się też odbija na wynikach naszej kadry, moim zdaniem.
Dobra, i na koniec krótko, jaki jest wasz cel na ten rok plażówki? Co wy chcecie wygrać?
Mistrzostwo
Czego?
No chciałybyśmy,
Polski.
A są Mistrzostwa Polski i Puchar
Polski. I Puchar
Tak, tak.
Polski, tak?
Polski, byśmy chciały wszystko zdobyć.
Taki jest cel.
Każdy chce zawsze wygrywać, ale
Taki jest cel,
Podwójną koronę.
trzeba mierzyć siły na zamiary.
ale co będzie?
Tak? Dobrze to się mówi?
Tak, ładnie powiedziałeś, dobrze. Proszę Państwa, wygrały Familiadę, wielki finał, rozbiły bank, zarobiły sporo kasy, teraz będą szaleć na plaży. W jakich miastach jeszcze, powiedzcie, was można
No
Nie wiadomo.
zobaczyć?
właśnie to jest taki ból teraz, że
Do 24 kwietnia komisja dała termin, deadline zgłaszania się organizatorów.
może się w ogóle nie odbędzie, bo się jeszcze nikt nie zgłosił.
Z tego co wiadomo, niewiele chyba osób się zgłosiło. Wydaje mi się, że Płock się zgłosił i Inowrocław.
Może powiem, jakie były najbardziej popularne. Był Inowrocław, właśnie Gdańsk, Płock, Warszawa też była swego czasu bardzo długo, ale w tamtym roku nie było.
Płock. No i to wszystko.
Szczecin, Świnoujście.
Kraków był.
Czyli tam można zobaczyć dziewczyny, a jeżeli nie, to polecam Warszawa Skład, profil na Facebooku i tam na pewno na bieżąco będą aktualizować i mówić o tym, gdzie będą występować. Program Cwany Gapa, ja sam, trzy dziewczyny. Bardzo mi się ta konwencja podoba, postaram się ją w najbliższym czasie powtórzyć. Kamil Gapiński, dziękuję serdecznie. Widzimy się za tydzień.